Siema widzu, w dzisiejszym odcinku robimy wielki test wiedzy z Brawl Stars. Na końcu odcinka będzie tabela punktacji, dlatego teraz za każdą dobrą odpowiedź dolicz sobie punkta. Zaczynamy. Pytanie pierwsze. Który z tych zadymiarzy jest najrzadszy? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie drugie. Który z tych zadymiarzy jest najmniej warty? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie trzecie. Który z tych gadżetów należy do Bo? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie czwarte. Który z tych gadżetów należy do Belle? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie piąte. Który z tych skinów jest najrzadszy? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie szóste. Który z tych zadymiarzy został dodany najpóźniej? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Czekaj, zanim przejdziemy do kolejnego pytania, zostaw suba, a z następnego dropa trafisz legendę. Pytanie siódme. Który z tych skinów jest najdroższy? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie ósme. Który z tych skinów jest najtańszy? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie dziewiąte. Który z tych Star Powerów nie należy do Chestera? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Pytanie dziesiąte. Który z tych skinów kosztuje 300 gemów? Jeśli trafiłeś, dolicz sobie punkta. Dobra, a teraz mam jeszcze ostatnie bonusowe pytanie, ale jest bardzo ciężkie, więc nie wiem, czy trafisz. A pytanie brzmi, co to za zadymiarz? Jeśli trafiłeś, to dolicz sobie punkta i napisz w komentarzu, jak on się nazywa. A my już przechodzimy do tabeli punktacji. Oto tabela, a ty, drogi widzu, napisz w komentarzu, ile zdobyłeś punktów. Dzięki za oglądanie, jeśli będzie tu 100 łapek w górę, to robimy kolejny taki odcinek. Elo.